5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezu, który wciąż pragniesz naszej wizyty i prosisz o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię zawsze kochał, coraz bardziej. Bo gdzie jest Twój skarb, tam będzie i serce Twoje. Mateusz, rozdział 6. Jak wiele bogactwa znajdujemy w naszym Kościele. Nie odkrywamy go ani nie znamy go dobrze. Dlatego tak wielu go opuszcza. Opuszczają go, ponieważ nie znają świętej nauki. Nie znają katechizmu Kościoła katolickiego. Nie znają uświęcającego działania sakramentów, ani sakramentaliów, ani odpustów, ani świętych obcowania. Ale przede wszystkim tracą największy skarb. Ten skarb, który nie ma ceny i którego aniołowie sami, gdyby mogli zazdrościć, by nam zazdrościli. Najświętszy Sakrament. W żadnym oddzielonym kościele, w żadnej innej wspólnocie nie znajdujemy Jezusa sakramentalnego, chleba życia, który trzeba spożywać, by mieć życie wieczne. Cóż za cud! Jaką imponującą łaskę Bóg zostawił nam w swoim Kościele. Dlaczego? Dlaczego odchodzą? Ponieważ nie znają sakramentu miłości. Kiedy kapłan ofiaruje Jezusa na ołtarzu i niesie go gdzieś, wszyscy ludzie powinni klękać i Panu Bogu żywemu i prawdziwemu oddawać chwałę, cześć i uwielbienie. Tak wyrażał się święty Franciszek z Asyżu. To on, który zawsze, gdy widział Kościół z daleka i słyszał dzwony bijące, na znak odbywającej się konsekracji, zginał kolana, na znak adoracji Syna Bożego, który w tych chwilach był obecny na tym ołtarzu i na wszystkich ołtarzach świata. Dziś postanowię pójść na mszę i pobożnie przyjąć komunię, uznając cuda, które Pan uczynił dla nas, pozostając w Najświętszej Eucharystii. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, które kochasz i sprawiasz, że kochamy. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników, zbaw konających i wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie, bo lękam się wszystkiego z mojej słabości, ale spodziewam się wszystkiego po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa w agonii pocieszone przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Święte serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Święte serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i starszych. Święte serce Jezusa, poznałem Cię, pokochałem Cię, naśladowałem Cię. Święte serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Święte serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Wszędzie niech będzie kochane święte serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Słodkie serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę. Uwielbiam, ufam i kocham Cię.
Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Chrystusa. Amen. Aby te 5 minut dotarło do większej liczby braci i poruszyło wiele serc. Daj lubię to. Zostaw chwałę Jezusowi w komentarzach i udostępnij. Dziękuję. 5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezu, który wciąż pragniesz naszej wizyty i prosisz o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Bo gdzie jest Twój skarb, tam będzie i serce Twoje. Mateusz, rozdział 6. Jak wiele bogactwa znajdujemy w naszym Kościele. Nie odkrywamy go ani nie znamy go dobrze. Dlatego tak wielu go opuszcza. Opuszczają go, ponieważ nie znają świętej nauki. Nie znają katechizmu Kościoła katolickiego. Nie znają uświęcającego działania sakramentów, ani sakramentaliów, ani odpustów, ani świętych obcowania. Ale przede wszystkim tracą największy skarb. Ten skarb, który nie ma ceny i którego aniołowie sami, gdyby mogli zazdrościć, by nam zazdrościli. Najświętszy Sakrament. W żadnym oddzielonym kościele, w żadnej innej wspólnocie nie znajdujemy Jezusa Sakramentalnego, chleba życia, który trzeba spożywać, by mieć życie wieczne. Cóż za cud! Jaką imponującą łaskę Bóg zostawił nam w swoim Kościele. Dlaczego? Dlaczego odchodzą?
Ponieważ nie znają sakramentu miłości. Kiedy kapłan ofiaruje Jezusa na ołtarzu i niesie go gdzieś, wszyscy ludzie powinni klękać i Panu Bogu żywemu i prawdziwemu oddawać chwałę, cześć i uwielbienie. Tak wyrażał się święty Franciszek z Asyżu. To on, który zawsze, gdy widział Kościół z daleka i słyszał dzwony bijące na znak odbywającej się konsekracji, zginał kolana na znak adoracji Syna Bożego, który w tych chwilach był obecny na tym ołtarzu i na wszystkich ołtarzach świata. Dziś postanowię pójść na mszę i pobożnie przyjąć komunię, uznając cuda, które Pan uczynił dla nas, pozostając w Najświętszej Eucharystii. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, które kochasz i sprawiasz, że kochamy. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników, zbaw konających i wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości całą ufność pokładam w Tobie, bo lękam się wszystkiego z mojej słabości, ale spodziewam się wszystkiego po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w agonii pocieszone przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Święte serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie.
Święte Serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i starszych. Święte Serce Jezusa, poznałem Cię, pokochałem Cię, naśladowałem Cię. Święte Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Święte Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Wszędzie niech będzie kochane Święte Serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę. Uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Chrystusa. Amen. Aby te 5 minut dotarło do większej liczby braci i poruszyło wiele serc. Daj lubię to. Zostaw chwałę Jezusowi w komentarzach i udostępnij. Dziękuję. 5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezu, który wciąż pragniesz naszej wizyty i prosisz o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Bo gdzie jest Twój skarb, tam będzie i serce Twoje. Mateusz, rozdział 6. Jak wiele bogactwa znajdujemy w naszym Kościele. Nie odkrywamy go ani nie znamy go dobrze. Dlatego tak wielu go opuszcza. Opuszczają go, ponieważ nie znają świętej nauki. Nie znają katechizmu Kościoła katolickiego. Nie znają uświęcającego działania sakramentów, ani sakramentaliów, ani odpustów, ani świętych obcowania. Ale przede wszystkim tracą największy skarb, Ten skarb, który nie ma ceny i którego aniołowie sami, gdyby mogli zazdrościć, by nam zazdrościli. Najświętszy Sakrament. W żadnym oddzielonym kościele, w żadnej innej wspólnocie nie znajdujemy Jezusa sakramentalnego, chleba życia, który trzeba spożywać, by mieć życie wieczne. Cóż za cud! Jaką imponującą łaskę Bóg zostawił nam w swoim Kościele. Dlaczego? Dlaczego odchodzą? Ponieważ nie znają sakramentu miłości. Kiedy kapłan ofiaruje Jezusa na ołtarzu i niesie go gdzieś, wszyscy ludzie powinni klękać i Panu Bogu żywemu i prawdziwemu oddawać chwałę, cześć i uwielbienie. Tak wyrażał się święty Franciszek z Asyżu. To on, który zawsze, gdy widział Kościół z daleka i słyszał dzwony bijące na znak odbywającej się konsekracji, zginał kolana na znak adoracji Syna Bożego, który w tych chwilach był obecny na tym ołtarzu i na wszystkich ołtarzach świata. Dziś postanowię pójść na mszę i pobożnie przyjąć komunię, uznając cuda, które Pan uczynił dla nas, pozostając w Najświętszej Eucharystii. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, które kochasz i sprawiasz, że kochamy. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników, zbaw konających i wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.
Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie, bo lękam się wszystkiego z mojej słabości, ale spodziewam się wszystkiego po Twojej dobroci. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w agonii pocieszone przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Święte Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Święte Serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i starszych. Święte Serce Jezusa, poznałem Cię, pokochałem Cię, naśladowałem Cię. Święte Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Święte Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Wszędzie niech będzie kochane Święte Serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę. Uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone najmiłościwsze serce Jezusa Chrystusa. Amen. Aby te 5 minut dotarło do większej liczby braci i poruszyło wiele serc. Daj lubię to. Zostaw chwałę Jezusowi w komentarzach i udostępnij. Dziękuję.